Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, będzie mi bardzo miło, jeżeli właśnie to zrobisz. Oferuję Ci ciekawe podróże, zarówno kulinarne, jak i te po świecie i wiele innych. A dzisiaj przygotuję leczo. Lista składników jak zwykle w opisie filmu, a pracę rozpoczynamy od wrzucenia do naczynia miksującego 150 g cebuli przekrojonej na pół. Dodajemy 20 g oliwy z oliwek. Dodajemy jedną łyżeczkę soli. Zakładamy pokrywę z miarką. Rozdrabniamy 3 minuty na obrotach 5. Składniki zgarniamy kopystką ze ścianek na dno naczynia miksującego. Zakładamy pokrywę z miarką. Smażymy 4 minuty, 120 stopni, obroty 1. Cebula usmażona. Dodajemy 300 g papryki bez gniazd nasiennych pokrojonej na kawałki. Paprykę mamy w dwóch wersjach. Jedna jest pokrojona na kawałki, a druga w paseczki. Centymetr na pół centymetra. Dorzucamy 300 g cukinii bez gniazd nasiennych pokrojonej na kawałki. Zakładamy pokrywę z miarką i rozdrabniamy 6 sekund na obrotach 4.
Składniki tradycyjnie zgarniamy ze ścianek na dno naczynia. Oczywiście bez Thermomixa po prostu drobno siekacie. Dodajemy 150 g papryki pokrojonej w pół centymetra na centymetr paski. Dodajemy 250 g kiełbasy pokrojonej w pół plasterki, podsmażonej wcześniej na patelni. Dorzucamy jedną łyżeczkę przyprawy uniwersalnej wykonanej w Thermomixie lub jak nie macie, to po prostu łyżeczkę wegety. Dodajemy łyżeczkę cukru, 2-3 szczypty pieprzu czarnego mielonego. Zakładamy pokrywę z miarką i dusimy 10 minut, 120 stopni, obroty łyżeczki. Teraz mamy taki efekt. Jak to pachnie. Dodajemy 500 g pomidorów świeżych bez skórki pokrojonych na kawałki lub 500 g krojonych pomidorów z puszki. Ja mam z puszki, ale nie chciałam otwierać dwóch, a w jednej jest niecałe 400 gramów, więc resztę dopełnię domowym keczupem. To jest taki przecier pomidorowy, który sama robiłam. Akurat. I teraz zamiast miarki na pokrywę naczynia miksującego zakładamy koszyczek. I jeszcze gotujemy 10 minut, 100 stopni, obroty łyżeczki.
Teraz leczo należy doprawić do smaku solą i pieprzem i podawać bezpośrednio po przygotowaniu. Oj, ciężkie. Wygląda tak. Pachnie pięknie paprykowo. Już zobaczymy, jak wygląda na talerzu. Wygląda obłędnie. Już spróbujemy. Są kiełbaski, papryczki. Widzicie, nie rozgotowało się jakoś bardzo. Skosztujemy. Danie jest przepyszne. Polecam. Jest lekko słodkie, nieostre, więc jeżeli lubicie ostrzejsze smaki, możecie dorzucić sobie odrobinę ostrej papryki lub pieprzu cayenne. Jest bardzo delikatne, więc jest świetną propozycją nie tylko na obiad, ale również na kolację albo przekąskę. Polecam, przepis jest bardzo udany, wykonuje się go bardzo szybko, chyba 40 minut go wykonywałam i oczywiście Thermomix nie jest niezbędny do wykonania leczo. Można równie dobrze wszystkie składniki posiekać, podsmażyć co trzeba na patelni, a resztę wykonać w garczku, rondelku czy co tam macie. Także przepis udany, gorąco polecam. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do kliknięcia dzwoneczka, żeby żaden film Was nie minął i do następnej podróży kulinarnej. Do zobaczenia!